W dzisiejszym odcinku będę szukała rzeczy i mam tutaj wypisane na dole rzeczy, jakie mam znaleźć, żeby przejść dalej. I teraz tak, już yy, widzę tutaj ślimaka, tu chyba liść jest jakiś taki podejrzany. Ja na razie nie tyle może kieruję się tutaj tą listą na dole, co po prostu patrzę na rzeczy, które wydają się być dla mnie dosyć podejrzane. No czekajcie, okej. Jeszcze piórko, muszę pamiętać o piórku, patyczek jakiś taki. Dobra, piórka ani patyczka tutaj nie ma, ale czy ja mogę tam wejść jakoś wyżej? Yy, nie, no to chyba to już przesada by była, jakby coś było. Dobra, idziemy dalej. O, ślimak! Dobra. W ogóle mam nadzieję, że jakoś mi pójdzie teraz, bo yy, przed chwilą nagrywałam dla was coś zupełnie innego, inny filmik, yy, ale yy, okazało się, że mi się nie nagrało, więc dałam sobie spokój, bo się troszkę zdenerwowałam, nagram go yy, następnym <laughs> razem po prostu, a dzisiaj sobie już odpaliłam coś innego do nagrywania, żeby się nie denerwować tym, że tam to nie poszło, bo akurat był taki fajny ten odcinek, tak fajnie mi się dużo do was fajnych rzeczy mówiło, opowiadało i w ogóle. No ale wyszło jak wyszło, życie chciało inaczej. Dobrze. Tutaj mm, pójdźmy najpierw w tę stronę. Tutaj jest bardzo dużo rzeczy, które muszę znaleźć. Widzę. E, ślimak, dobrze. Ślimak, ślimak, wystaw rogi, dam ci sera na pierogi. Możecie mi napisać, czy u was też się e, taką rymowankę mówiło, czy to bardziej relikt mojego dzieciństwa. E, jak nie sera, to kapusty, od kapusty będziesz tłusty, coś takiego, czy coś takiego, czy pusty, nie wiem, aż tak nie pamiętam, ale coś takiego yy, na pewno się tam pojawiało. Dobra, zaczynam się poważnie stresować tymi rzeczami, które mam znaleźć, bo patrzcie, tutaj już coraz mniej miejsca mi zostało, w których mogą się znajdować jakieś ukryte rzeczy, a ja jeszcze nie przeszłam. I chyba zabraknie mi liścia jednego, bo tutaj jest piórko i ślimak. Ślimak, piórko. I tak brakuje mi liścia, więc wyczulmy swoje oczodoły na ten kolor. Taki brązowawy. Tam, na kamieniu. Tu. Tutaj jest liść. Dobrze. Super. Wracamy do lobby, bo będziemy mogli tym oto sposobem przejść do kolejnej e, miejscówy. Byliśmy w lesie, to teraz czas na miasto. Tutaj ogólnie miejsców jest osiem. Myślę, że wszystkich sobie dzisiaj nie przejdziemy, na pewno. E, I czy teraz będzie więcej rzeczy do znalezienia? Mysz, śmietnik.
Pudełko, pieniądze, samochód, butelka, śmieci i opona. Tutaj powinna się jeszcze gdzieś mapka wyświetlać, nie? E, dobrze, tutaj są śmieci, tutaj są pieniądze, tutaj też są pieniądze. No i idźmy w tą. Musimy jakoś to tak sprawnie, żebyśmy się nie zgubili. Czy ja tutaj między... <gasps> E. Aha. Ha! Ale jaja. Dobra. Czyli tam nie muszę wchodzić i szukać. I śmietnik, patrzcie, wcześniej go przegapiłam. Dobrze, możemy iść dalej. E, tutaj weszłam mniej więcej gdzieś i to nie był dobry pomysł. Tutaj leży butelka wyrzucona samotnie, nie do śmietnika, tylko po prostu jakiś chuligan wyrzucił na ziemię. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest worek na śmieci, pieniążki. Wchodzimy do sklepu, bo tutaj, no wiadomo, że tutaj też są jakieś rzeczy. Okej, jeden i dwa. I idziemy dalej. I teraz tak. Moglibyśmy tu się wrócić, ale chodźmy tak, o. Dobra, mamy szczurka. E, czy tu w bagażniku będzie coś? Tak, tam widziałam też po lewej stronie były, ale przejdźmy tak bardziej... Mm, o, tędy najpierw. I potem jeszcze tam skręcimy. Dobrze. E, coś mam jakieś takie przeczucie, że będzie nam ciężko znaleźć wszystkie szczurki. Czy już mam wszystkie szczurki? Nie, pięć. Nie, coś, coś mi się wydawało, że widziałam. Dobrze, tu są pieniążki. Tam jeszcze idzie ta ulica. No i teraz tak, albo możemy iść tu, albo tam. Dobrze, może weźmy, chodźmy najpierw tutaj, bo ja się boję, że się zgubię ogólnie. Tu jest miejsce, od którego zaczynaliśmy, więc teraz możemy pójść sobie tutaj z pełną świadomością tego, gdzie jesteśmy. Tam wygląda, jakby coś miało być, ale chyba aż tak ciężko schowane to nie będzie. Dobrze, przedostatni szczurek. Dobra, ej, dwa samochody czerwone. Ja o tym kompletnie zapomniałam. Tu jest jeden czerwony samochód, tam widzę drugi. Yy, I będziemy szukać dalej szczurek. Szczurki mamy wszystkie, a jakoś się bałam, że będzie z nimi najgorzej. Dobrze. Nie mamy butelki i tych pojemnika. Dobrze, może być ciężko, no bo butelka jednak jest dosyć mała. Do tego sklepu mogłam wejść. Może jest jeszcze jakiś sklep, do którego mogłabym tutaj wejść ewentualnie, wiecie? Yy, Nie wiem. No dobra, no. Chodźmy tędy, bo może faktycznie gdzieś coś przegapiłam. A wy, drodzy widzowie, widziałam, że napisaliście mi, że chcecie, żeby były live'y, więc w przyszłym tygodniu już e, mam nadzieję, że wystartujemy z live'ami. Bo bym e, też szczerze mówiąc, nie ukrywam, miała jakąś ochotę zagrać właśnie w live'ika sobie. Ale patrzcie, ja teraz jestem tutaj pe- w pełni skupiona na tym też, gdzie jest, a czy ja mam jakąś... Nie mam peta. Okej. Okay. To podpowiedź. A random jest tańsza? Random dziewięć. A ta ogólnie trzydzieści dziewięć. No ale lepiej opłaca mi się ta, no dajmy podpowiedź. Zobaczmy, gdzie, jak to będzie wyglądało, no. Ty, faktycznie. Patrzcie, wiedziałam, że do jeszcze jednego sklepu na pewno będzie można zajść. Dobra, przechodzimy dalej do kolejnego y, levelu. I tutaj jest w ogóle... No, musiałabym dojść do grupy, żeby dostać darmowego. Dobra, zwierzaka, idziemy na y, planszę, na plażę. Na plażę. Muszelka na pewno jest. Okulary są. Czy tutaj... Nie, ale tu jest jakaś bezludna wyspa. I czy tu jest pan Krabik i zielona? Tak. Patrzcie, a to była ta. Dobrze, czyli one mają różne kolory. Okej. I tu musimy gwiazdkę, e, rozgwiazdę znaleźć, okulary to. To są e, te deski e, do pływania, piłki, e, takie koce, krabiki i muszelki. Czy to będzie deska? Tak, to będzie deska, krabik. Ej, tu muszelka? Nie, myślałam, że widzę muszelkę. Dobrze. Tutaj nie mogę wejść do tej latarni. Ja jeszcze zobaczę, żeby nie było tak jak z tamtym sklepem w poprzedniej mapie. Okej, idziemy w takim razie teraz tutaj. A tutaj? Czy w tym nie ma nic? Tu były chyba okulary, ale już je podniosłam. Dobra. Ja widzę w ogóle, że tam jest piłka jedna. I tu mamy kocyk, piłkę, piłkę. Czekajcie, czy ja tam mam wskoczyć, czy wystarczy, że... O, dobra, tak wystarczyło. Tych piłek Jest tutaj dosyć dużo. Zamki na piasku, patrzcie. Czemu ja tego nie ogarnęłam wcześniej, że to też jest do znalezienia. Tutaj widzę rozgwiazdę. Chodźmy tędy, bo y, tak właśnie ominęłam tutaj jedną y, tą y, muszelkę. Okulary, czyżbyśmy mieli? Tak, okulary mamy wszystkie. Rozglądamy się za dalszą częścią. I tutaj jest, proszę bardzo, o Jezu, a mnie swędzi. Aha! Dobra. Yy, chodźmy teraz tutaj, bo tu widzę jest zamek z piasku i mamy zamki już zakończone. I czy tutaj jest tak zrobione, żebym mogła tu wskoczyć? Ale chyba nie muszę tutaj być, żeby ukończyć. Chociaż? Nie. Wydaje mi się, że chyba tak wskakiwać nie muszę. Dobra. Tu jest e, muszelka. Tu jest piłka jeszcze jedna. Piłki mamy wszystkie w tym momencie. E, tutaj jest ten. E, a, to jest nie kocyk, tylko ten. Teraz przeczytałam po prostu e, kłoda. I teraz tak, został nam jeden e, ten, jedna muszelka, jedna kłoda i dwa raczki, kraby. Dobrze, wyjdźmy może trochę wyżej. Może gdzieś... Kraby? O! Jeden krab. Jeszcze gdzieś. Czerwone. To się powinno rzucać dosyć mocno w oczy. Patrzcie, trzeba było jednak tutaj wejść. Dobrze. Ale jak już tu jesteśmy, to teraz tak, jeszcze jedno to i to. Ja się tak rozejrzę z daleka. I patrzcie, znowu brakuje mi dwóch. Oj, oj, utkł- utkłam. Tam jest jedna ta, patrzcie. Drewienko. Ale jeszcze i tak brakuje mi jednej tej muszelki. Ja się jeszcze tutaj przejdę raz, bo jakby mogłam tu nie zauważyć czegoś. Nie, ale tu chyba muszelki nie będzie. No ciekawe, czy się nie skończy podpowiedzią. Dobra. A jeszcze tu zobaczmy. Ej, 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 ej. Patrzcie, dobra. Zapomniałam, że to się przewija. Dobra, potrzebujemy jeszcze jednej rozgwiazdy w takim razie, bo się tak zdziwiłam właśnie, że nie mogę przejść dalej. Gdzie może być rozgwiazda? Dobra, użyjmy podpowiedzi. Okej. No, mogę szczerze, tego mogłabym nie znaleźć. Z której ona strony w ogóle jest? No. To można byłoby pominąć, niestety. Łatwo. Dobra, teraz jaka byłaby? Yy, teraz zimowa, tu jest słodyczowa.
To jest, nie wiem. Nie wiem, co to jest. Jakaś egipska i kosmiczna. Dobra, wyjdźmy sobie na tą. I tak, tutaj y, kawałki śniegu. Nie wiem, co to jest. Bałwan, sopelek, prezent, y, narty, pingwin i też y, ta y, deska snowboardowa. Ale jeżeli Wam się podobał taki odcinek, to zostawcie dużo łapek w górę, to wtedy nagramy sobie kolejną właśnie planszę z szukania randomowych rzeczy. E, subskrybujcie ten kanał, żeby zawsze być na bieżąco. Ja Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!